To jest najlepsze radio w sieci. Oj, chyba nie. To jest najlepsze radio w sieci.
Magia świąt już coraz bliżej. Zostań z naszym radiem i słuchaj kolęd oraz największych przebojów świątecznych.
Witamy serdecznie w kolejnym programie This is Speedway, wielkie gwiazdy światowego Speedwaya. E, Dzisiejszy gość, choć już nie jeździ na żużlu, e, to oprócz tego, że zdobywał wielkie tytuły e, mistrza świata na żużlu, liznął również innego życia. Ale o tym za chwilę. Naszym specjalnym gościem jest pan Bruce Penhall. Hello Bruce, it's a great pleasure.
Witaj Bruce, to wielka przyjemność.
Uh, this is not just a sweet talk, but you're looking like a bloody Hollywood star.
To nie są tylko słodkie słowa, lecz wyglądasz jak hollywoodzka gwiazda.
Uh, I hope uh, that everything is uh, cool out there.
Mam nadzieję, że wszystko jest u ciebie w porządku.
And uh, how is your family doing?
Jak się miewa twoja rodzina? Co ty obecnie porabiasz i jak wygląda twoje życie?
Uh, what uh, are you doing at the moment? And uh, how your life uh, looks?
It's, it's, uh, everything is going great, Lucas.
Wszystko układa się znakomicie, Łukasz.
It's about, uh, seventy-five, uh, degrees Fahrenheit here in California today.
W tej chwili są jakieś dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza tutaj w Kalifornii, więc jest naprawdę przyjemnie.
So it's pretty nice.
Moja rodzina ma się naprawdę dobrze.
Um, my family's doing extremely well.
Wszyscy jesteśmy bardzo zajęci pracą w biurze naszej firmy.
We're really busy at the office working.
Wiesz, nieco się już postarzałem i obecnie wracam do siebie po operacji barku i ramienia.
Uh, yeah, I, you know, I'm getting a little bit older now, just kind of recovering from some sh- uh, shoulder surgery.
Wszystko to oczywiście z powodu wieku, jednak jak na starszego jegomościa czuję się naprawdę dobrze.
Had a torn rotator cuff, but that's all because of age, you know, but no, I'm, I'm feeling pretty good for an old guy.
Because of age, or sorry for asking, or this is a treasure and the memories after being Speedway rider?
Z powodu wieku, czy wybacz, że spytam, jest to skarb i pamiątka po tym, jak byłeś żużlowcem.
I, I think so. I think a lot of my soreness in my entire body is perhaps from Speedway.
Rzeczywiście to możliwe. Moje całe ciało było przez to obolałe. Być może wpływ na to miał również żużel.
I've gotta think so. But again, I've gotta be, uh, pretty thankful that this is all the sort of injuries that I've had, you know, and pain over the years from Speedway, because, you know, when we were racing Speedway, we were racing a hundred fifty-five, hundred sixty nights a year.
Jednak muszę być naprawdę wdzięczny, że doznałem tylko takich urazów i tego rodzaju bólu w mojej karierze. Wiesz, kiedy się ścigałem, to odjeżdżaliśmy jakieś sto pięćdziesiąt pięć sto sześćdziesiąt imprez w sezonie. Zatem ryzyko urazów było naprawdę bardzo wysokie. Miałem naprawdę sporo szczęścia w porównaniu do niektórych moich bardzo dobrych kolegów i jestem wdzięczny, że mogę tak po latach powiedzieć.
So the risk of injury is very, very high. And, uh, I was pretty fortunate, unlike some, some of my really good friends, Um, you know, I'm, I'm thankful to say that.
Absolutely. Absolutnie. Możemy powiedzieć, że w ciągu jednego życia dotknąłeś tak naprawdę aż trzech. Byłeś żużlowcem, aktorem, a teraz prowadzisz rodzinną firmę, co również jest wielkim wyzwaniem. Masz dobrych ludzi dookoła, tęsknisz za żużlem, czy jednak rozkoszujesz się obecnym życiem i to w zupełności wystarczy?
You know, I, I really miss Speedway.
Wiesz, tak naprawdę bardzo tęsknię za żużlem.
It's, you know, obviously it was a big time in my life, and become world champion two times, and the people that I got to meet and the great amount of supporters that loved the sport, uh, I was truly blessed.
Oczywiście był to naprawdę spory okres w moim życiu. Udało się dwa razy zostać mistrzem świata. Po drodze spotkałem niesamowitych ludzi oraz wielką rzeszę kochających ten sport kibiców. Byłem naprawdę pobłogosławiony przez los.
Sincerely, I was.
Dokładnie tak.
Um, and, you know, I never really had it in mind to become world champion more than, say, two or three times.
Powiem szczerze, że nigdy nie miałem zamiaru zostać mistrzem świata więcej niż dwa czy trzy razy.
I, I just, uh,
Jak wiesz, na krótko przed moją przeprowadzką do Anglii moi rodzice zginęli w katastrofie lotniczej.
not long before I moved to England, um, you know, my both of my parents were killed in an airplane crash.
Niezwykle trudne było dla mnie opuszczenie Stanów i przenosiny do Wielkiej Brytanii, a także weekendowe startowanie w Europie.
And so it was really difficult for me to leave the United States and go straight to Great Britain and, of course, race in Europe on the weekends as well.
Wtedy bardzo tęskniłem za moją rodziną, która po tragedii była mi jeszcze bliższa.
So I, I truly missed my family. We have a very close family during that time.
Jednocześnie był to jeden z najlepszych okresów mojego życia i uważam, że także doskonała terapia dla mnie, gdyż skupiłem się tylko na tym, co najbardziej chciałem osiągnąć, czyli zostać mistrzem świata.
But in saying that, it was some of the greatest times of my life. And I also think it was very, very good therapy for me, because I was able to focus on what I extremely wanted to do, and that was become world champion.
You did uh, many years in uh, Speedway.
Byłeś w żużlu przez wiele lat, odniosłeś sporo sukcesów zarówno dla siebie, jak i reprezentacji U S A.
You did uh, great uh, successes uh, for yourself, uh, for Team U S A. What was uh, the biggest, the highest, the splendid moment uh, in uh, your career?
Jaki był największy, najlepszy, najjaśniejszy moment w twojej karierze?
Well, um, I often think about that.
Często o tym myślę.
And obviously, becoming world individual champion
Oczywiście zostanie indywidualnym mistrzem świata to coś największego, co można osiągnąć w sporcie.
the most successful one could ever reach. But the year prior to that, or earlier that year, uh, we, uh, we became world pairs champion, Bobby Schwartz and myself.
Jednak tego samego roku, tylko nieco wcześniej, Bobby Schwartz i ja wywalczyliśmy tytuł mistrzów świata par.
And that, that was huge, huge.
To było wielkie wydarzenie, a do tego miało miejsce w Polsce.
And that was obviously in Poland, and the crowd was absolutely phenomenal.
Tłum na stadionie był absolutnie fenomenalny.
So, uh, and then again, of course, winning the second World Individual Championship at the L A Coliseum, my hometown, was, you know, extraordinary.
Idąc dalej, oczywiście triumf w indywidualnych mistrzostwach świata po raz drugi z rzędu na stadionie Coliseum w Los Angeles, czyli moim rodzinnym mieście, to było naprawdę wyjątkowe.
It, it really was. Yes, there was a lot going on that night with me and Kenny Carter, but, um, you know, in saying that, uh, I, I was tr- truly blessed to become champion, and I had a great opportunity to go onto the, to the show Chips.
Oczywiście tego wieczora działo się wiele pomiędzy mną i Kennym Carterem. Mimo tych zatargów czułem się naprawdę pobłogosławiony, gdy zdobyłem mistrzowski tytuł. Potem dostałem ogromną szansę występu w show o nazwie Chips.
Uh, and it was in contract that I had to retire to start the show the next week.
W kontrakcie było napisane, że muszę odejść na emeryturę, by móc rozpocząć pracę na planie.
And they actually wrote the script that I was to win the world championship two weeks before I even So I had a lot of pressure on me that night, being in my hometown, first time in America, and then, of course, winning it the year before at Wembley, trying to do it a second time.
W scenariuszu już dwa tygodnie przed finałem napisali, że zostanę mistrzem świata. Cóż, tego wieczora odczuwałem naprawdę wielką presję. Jechałem przed własną publicznością pierwszy raz w Ameryce i oczywiście po zeszłorocznym triumfie na Wembley chciałem obronić tytuł, co zawarto również w scenariuszu.
And, of course, you know, it had been written that I was going to win it. So had a lot of pressure on me, but, you know, I, I really did love pressure, and um, I wanted it so bad.
Jak mówiłem, byłem pod wielką presją, lecz ja kochałem być pod presją. Po prostu bardzo chciałem wygrać.
You, you have to, you have to really want something.
Czasem musisz czegoś chcieć tak mocno i to musi być w twoim sercu.
It's gotta be in your heart.
Podczas tej walki jest tak wiele różnych rzeczy, które mogą się wydarzyć po drodze.
There's so many different obstacles that can happen during that time. And trust me, there's some phenomenal racers that never became world champion because the puzzle didn't fit correctly.
Uwierzcie mi, że jest wielu fenomenalnych zawodników, którzy nigdy nie zostali mistrzami świata, ponieważ puzzle nie pasowały idealnie i tego nie osiągnęli.
It really didn't. And in my case, it did.
W moim przypadku to się udało i zagrało w odpowiednim momencie.
You know, it really didn't fit properly. And uh, I had a great surrounding group of mechanics that worked for me, engine builder, um, family, friends, and all that has to really come into to combining the puzzle and becoming champion.
Byłem otoczony grupą świetnych mechaników, którzy dla mnie pracowali. Miałem świetnego tunera, wspaniałą rodzinę i przyjaciół. Wszystko musiało zadziałać perfekcyjnie i tak się stało. Miałem szczęście, że wszystko tak się ułożyło.
And it, I was fortunate that it did.
Absolutely right.
Racja, czy możemy powiedzieć, że wielki Kenny był najcięższym rywalem dla dużego Bruce'a, czy może byli inni?
Uh, so can we say that the Big Kenny was the main opponent to the huge Bruce or any others?
Uh, well, you know, myself and Kenny Carter, we, we had numerous issues, you know.
Wiesz, Kenny Carter i ja mieliśmy do rozwiązania mnóstwo problemów między sobą. Nie chciałbym za bardzo wracać do tamtego okresu.
Um, I don't really want to get into that because it's really past tense now.
To już odległa przeszłość i jest ona za nami.
Uh, there was a great deal of fantastic riders that I had to butt heads with, and vice versa.
Było naprawdę sporo fantastycznych zawodników, z którymi musiałem się bardzo mocno napocić podczas żużlowej kariery i vice versa.
All these other guys were out there to do the same thing, and that was to become champion or win races.
Wszyscy, którzy ścigali się ze mną, mieli tylko jeden cel. Każdy z nas chciał zostać mistrzem świata i wygrywać wyścigi.
And there were so, so many of those races that, you know, we could never let our guard down.
Było naprawdę sporo takich wyścigów, w których nie mogliśmy odpuścić i opuścić gardę.
If you, if you let your guard down a little bit, that other rider is gonna take full advantage of that.
Jeśli garda ci opadła, to natychmiast wykorzystywał to inny żużlowiec.
So sometimes you have to be a little bit tough on the racetrack.
Więc czasem naprawdę na torze wyścigowym musisz być bardzo twardy, czasem nawet może do przesady.
Sometimes you have to be very, very hard.
Najważniejsze, by nie jeździć zbyt brudno i nieczysto, a to pozwalało przez wiele lat toczyć znakomite pojedynki.
The main thing is, is let's not try to be too dirty, but there's been a great deal of that over the years as well.
Like you mentioned, uh, nineteen seventy-eight, you joined uh, Cradley.
Jak wspominałeś, w siedemdziesiątym ósmym roku dołączyłeś do zespołu Cradley.
That times uh, for little uh, youngster Bruce Penhall, uh, who uh, flew across uh, the ocean and uh, joined uh, the uh, United Kingdom uh, Premier League?
Jak w tamtych czasach czuł się młody, kilkunastoletni Bruce Penhall, który przeleciał nad oceanem i dołączył do ligi na Wyspach Brytyjskich?
You know, I, it was really difficult for me.
To było dla mnie niezwykle trudne.
Uh, I, I didn't spend a lot of time in my younger age traveling away from family.
W latach młodzieńczych nie podróżowałem zbyt wiele bez mojej rodziny, a potem zdarzył się ten straszny wypadek. Moja mama i tata zawsze mi powtarzali, że żużel zawsze będzie dla mnie dobry, lecz nie będzie to zajęcie na całe życie.
And then after the accident, you know, uh, my, my mom and dad always told me, you know, Speedway is gonna be very good for you, but it's not gonna be your lifelong career. Some, some, some riders are that way.
Niektórzy zawodnicy mają takie podejście.
And hey, if they've made money and if they stay pretty fit during that, good for them.
Jeśli zarabiają dobre pieniądze, jeśli cały czas są w stanie utrzymać kondycję i formę, to dla nich świetnie.
My dad always told me, he said, you go out there and have a great time and do the absolute best that you can, try as hard as you can.
Tata zawsze powtarzał, jedź tam, baw się świetnie i zawsze dawaj z siebie to, co najlepsze i próbuj najmocniej jak potrafisz. I stało się tak, jak powiedział.
And again, like I said, he, he told me, you have to want this yourself.
Musisz chcieć tego dla siebie.
You can't race speedway and want it entirely for others, because it will you'll never become champion.
Nie możesz jeździć i wygrywać cały czas dla kogoś, bo nigdy nie będziesz mistrzem. Musisz mieć serce, musisz mieć wolę, musisz chcieć zostać mistrzem.
You have to have the heart and you have to have the will and the want to be able to become champion. And I'll never forget my dad saying that to me years and years ago.
Nigdy nie zapomnę tego, co tak dawno temu powtarzał mi mój tata.
And so, you know, when I moved to, to England, it was very difficult.
Więc gdy przeprowadziłem się do Anglii, było mi naprawdę bardzo ciężko. Po pierwsze, dorastałem w Balboa, które jest pięknym miastem z cudownymi plażami.
One, I grew up in Balboa, which is a very nice beach area, on the beach.
Żyłem w zasadzie na plaży, gdzie pogoda jest wyśmienita.
And um, the weather was perfect.
A w Anglii, jak to w Anglii, było zimno, non-stop padało, a do tego pokonywałem autem naprawdę sporo mil.
When I went, went to England, I was freezing cold and it was raining all the time. I was traveling, you know, so many miles.
Oczywiście odnalazłem się w tych warunkach.
And once in a while, you know, I would kind of frown on that a little bit, but um, the other half of me, or I should say the other three quarters of me, said, this is what I want to do.
Połowa mnie, albo nawet trzy czwarte, mówiła mi, to jest to, co chcę robić. I to była droga do zdobycia mistrzostwa. W tamtych czasach musiałeś startować w lidze brytyjskiej, gdyż tam byli wszyscy najlepsi zawodnicy.
And in order for me to become champion during those times, you had to be in the British League.
W weekendy jeździłem również do Niemiec, by ścigać się na torach trawiastych lub długich, a także w innych żużlowych zawodach, między innymi w Polsce.
That's where all the top racers were. Yes, I traveled to Germany on the weekends to race, you know, the grass track or long track or a lot of speedway events. Same with Poland. I can remember going to Poland, you know, in about nineteen seventy-nine, and wow,
Pamiętam, jak przyjechałem do Polski w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym i było wielkie wow. Kibice byli wprost niewiarygodni, a Polska w tamtych czasach była zupełnie innym krajem, gdy ja wygrywałem.
the fans were incredible. Poland was a lot different back in those days than when I went.
Mówię to porównując wasz kraj z Toruniem, jaki ujrzałem cztery czy pięć lat temu, kiedy byłem na Speedway Grand Prix.
I, I'm saying just recently when I went to Toruń about four or five years ago, and I was amazed when I when I flew in to Poland, there was all these high rises, and, and I, I've gotta say, there's a lot of beautiful women in Poland.
Byłem zaskoczony, kiedy przyleciałem do Polski tym niesamowitym rozwojem i rozkwitem, a także, do czego muszę się przyznać, waszymi pięknymi kobietami.
There really is. I'm not kidding you.
Jest ich w Polsce niesamowicie dużo i wcale sobie nie żartuję.
There really is. I had the time of my life. I was only there for a few days, thanks to, uh, to you know, what I call, uh, Monster Joe with Monster Energy.
Byłem tam zaledwie kilka dni, a wszystko dzięki Joe Monsterowi, który zorganizował mi cały ten wypad.
They, they brought me up there.
Świetnie się bawiłem, zobaczyłem wielu przyjaciół z dawnych lat, jak choćby Zenona Plecha.
I had a great time. Got to see a lot of my, my old friends, Zenon Plech, you know. I love Plecky.
Uwielbiam Plecha.
He and I hung out a lot in Australia.
Spędziliśmy wspaniałe czasy w Australii, a potem gościł również u mnie w domu w Kalifornii.
He came back to the United States, stayed at our house as well.
To był wspaniały gość i w tamtych czasach miałem z nim naprawdę niezły ubaw.
Plecky's a good dude, man. And I, and I really had a lot of fun with him back in the day.
Definitely yes. Uh, you said that you've been close to Poland uh, because, as we know, that were absolutely different circumstances.
Zdecydowanie powiedziałeś, że byłeś blisko Polski, lecz czasy były zupełnie inne. Żelazna kurtyna, komunizm.
The Iron Curtain, the communism time.
Mogłeś startować w Polsce w turniejach indywidualnych czy parowych jako członek kadry narodowej Stanów Zjednoczonych.
You could race in some individual events or pair events uh, as a member of uh, Team U S A in Poland.
Czy była szansa, byś dołączył w tych bardzo trudnych czasach do polskiej ligi, czy jednak przed upadkiem komunizmu było to absolutnie niemożliwe?
Was there any chance to join that time, hard time in Poland, to Polish league, or uh, before uh, the communist was out was absolutely impossible?
No, there wasn't. I mean, uh, Polish racing was certainly going on, but uh, during that time, one, my home track at Cradley was on a Saturday night.
Było bardzo ciężko, oczywiście zawody w Polsce normalnie się odbywały. Jednak w tamtym czasie mecze na moim domowym torze Cradley w Anglii odbywały się w sobotnie wieczory.
A lot of Polish races were on the weekends as well.
Większość zawodów w Polsce także odbywała się w weekendy. Dla mnie bardzo trudno było nawet wystąpić w niedzielę w Niemczech.
So it was very hard for me to even race in Germany on a Sunday.
Musiałem wyruszać z Anglii bardzo wcześnie rano, w niedzielę lub tak naprawdę w sobotę od razu po ligowym meczu.
I would leave really early, or actually on Saturday night after I'd race.
get to a ferry, or actually most of the time I flew and then flew back because there wasn't a, a great deal of Monday racetracks in England.
Trzeba było dostać się na prom, choć przyznam się, iż starałem się jak najwięcej latać. Leciałem tam i z powrotem, gdyż na wyspach z reguły w poniedziałek nic się nie działo, więc rozbiłem sobie dzień wolny na regenerację.
So I usually had Monday off, which was, I was able to get, get it back together. But there was, there was times I raced thirty-seven, forty nights in a row, and it was really difficult.
Były jednak czasy, kiedy startowałem jakieś trzydzieści siedem czterdzieści dni z rzędu. To było piekielnie trudne.
But at, during that time, like you said, there wasn't really a Polish league.
Rzeczywiście w tamtych czasach dostęp do Polski był bardzo uciążliwy, a wasza liga nie była tak mocna, gdyż najlepsi Polacy startowali z nami na wyspach.
And, and yes, there was, but we really didn't ride much because most of the top Polish riders were racing in England.
Mowa o Edwardzie Jancarzu czy Zenonie Plechu. Dla nas, by stawać się mistrzami, naturalnym było ścigać się tam, gdzie byli najlepsi przez dziewięćdziesiąt pięć procent naszego czasu.
Eddie Jancarz and Plecki, you know, and, and so, uh, like I said, for us to become champion, we had to race where the best racers were ninety-five percent of the time.
Yeah, as far as I remember, you had a debut in the Team U S A nineteen eighty in Poland, uh, team championship.
O ile pamiętam, debiutowałeś w reprezentacji U S A w roku osiemdziesiątym na drużynowych Mistrzostwach Świata w Polsce. Następnie twój pierwszy finał indywidualnych Mistrzostw Świata miał miejsce również tego roku na stadionie Ullevi w Göteborgu.
Uh, and then, uh, your first final individual was also nineteen eighty, uh, Ullevi Stadium.
Byłeś piąty.
You came fifth,
Yes.
Tak.
and then you won two world titles in a row.
Potem wywalczyłeś dwa złote medale rok po roku.
Is there any explanation of that?
Jest jakieś tego wytłumaczenie?
Or you, you were blessed, or you were such a talent guy, or you just been focused, as you mentioned, that you wanted so bad?
To błogosławieństwo i talent? Czy byłeś po prostu skupiony, jak mówiłeś, i chciałeś tego z całych sił?
Well, I was, uh, somewhat favored to win it in Ullevi Stadium in, in Sweden, but I made mistake after mistake, and, uh, I was devastated to become to get fifth that night.
Tak naprawdę już na Ullevi w Szwecji byłem jednym z faworytów do zgarnięcia tytułu. Jednak popełniałem błąd za błędem. Byłem zdewastowany i nieprzygotowany fizycznie.
I really was. And, and I love that racetrack, and I made a bad decision about the motor setup.
Uwielbiałem ten tor, lecz podjąłem wiele złych decyzji odnośnie ustawienia motocykla.
At that time, we were going from side carb to center port, and I said, I wanna stick with my side port.
Wtedy miałem też złe nawyki techniczne. Wybierałem to, co łatwiejsze.
I'm so familiar with it.
Brakowało mi prędkości, lecz to nie to.
And so I was down on speed a little bit.
Głównie to błędy w jeździe sprawiły, że byłem piąty.
Anyway, not only that, but racing mistakes I made. So, you know, like I've told everybody, you win a few, but you also lose a lot, especially when you have the talent in Europe during that period of time.
Zawsze powtarzałem, że wygrywa się trochę, lecz w karierze dużo więcej się przegrywa. Zwłaszcza jeśli masz talent i dołączasz do jazdy w Europie.
And of course, now the same, there's a lot of great talent out there, but um, I, you have to want it, like I said, uh, that you have to be lucky from now and then, from time to time.
Dziś jest podobnie. Wielu z tych chłopaków jest niezwykle utalentowanych. Powtarzam, żeby wygrać, oprócz talentu musisz mieć sporo szczęścia od czasu do czasu.
There has to be luck on your side, but for the most part, you have to have that puzzle complete to, to, to become champion at any given moment.
Szczęście musi być po twojej stronie, jednak najważniejsze jest, by puzzle ułożyły się perfekcyjnie, by w tym jednym momencie zostać zwycięzcą.
Hamill, Hancock, Penhall, Moran brothers, Bobby Schwartz, and many others.
Hamill, Hancock, Penhall, bracia Moran, Bobby Schwartz i wielu innych. Jak wielu jeszcze potrzeba żużlowych kowbojów, by amerykański żużel stał się lepszy?
How many of you, U S Cowboys, need to uh, make the Speedway strong again in United States?
You know, there's, there's a, a couple of good riders right now. Luke Becker, I'm, I'm like really impressed with him, and also Brock, Brock Nickel.
Obecnie jest kilku naprawdę dobrych żużlowców, takich jak Luke Becker, a także Brock Nichol. Jest też kilkoro, którzy jeszcze nie ścigają się w Europie.
Um, you know, there's a few, a few of them on, on this side that's not racing in Europe, but, uh, Speedway in America has really suffered quite a bit, especially over this last, say, four or five years.
Żużel w Ameryce na pewno cierpi już przez wiele lat, zwłaszcza przez ostatnie cztery pięć sezonów. Jest bardzo ciężko tutaj się z tego utrzymać.
You know, it's Very difficult to make a living.
Mój Boże, za naszych czasów mieliśmy wspaniałe życie.
Back in our day, oh my gosh, we were making a great living racing five nights a week here in California, you know?
W Kalifornii jeździliśmy pięć razy w tygodniu. Raz na jakiś czas mogliśmy polecieć do Europy, nawet jeszcze przed tym, zanim na stałe lądowaliśmy w angielskim żużlu.
And then, of course, we could travel once in a while to Europe before we made that full commitment to race, you know, British League.
Mam nadzieję, że fala będzie wznosząca.
Um, but I, I hope it's on the upswing.
Nie mówię tylko o żużlu. Tutaj wiele sportów motorowych ostatnimi czasy bardzo ucierpiało i są to bardzo ciężkie chwile.
Um, it's just not Speedway. I mean, a lot of the other motorsports are suffering as well right now, and it's really tough.
Bardzo budujące jest oglądanie tego, jak Polska urosła w siłę w ostatnim czasie, jak Dania i Szwecja pomału wracają do gry.
What I really like to see is how Poland has gotten so strong, how Denmark and Sweden have gotten so strong. It's great to see that.
Naprawdę świetnie móc to oglądać i mam nadzieję, że ta siła dotrze też znów do Ameryki.
And I'm just hoping that same comes to back to America.
Yeah, but it's, is, is this real?
Naprawdę tak jest?
Because you have NASCAR, you have Indianapolis, you have M-, M A A Supercross, you have a Rallycross.
Macie wyścigi NASCAR, Indianapolis, A M A Supercross czy Rallycross.
That, uh, they are very big, uh, motorsports in U S.
To są bardzo popularne dyscypliny za oceanem, lecz jak mówisz, i one mają swoje problemy.
You said they also little struggle. But to be honest, and with all due respect, we love Speedway, but Speedway is like a tiny little shiny thing, uh, across that sport.
My kochamy żużel, lecz oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to tylko mała, błyszcząca dyscyplina wśród tych sportów.
So all the motorsports have a little bit problems, we can say, or, uh, uh, Speedway
Czy zatem wszyscy muszą te kłopoty przerobić i czy tylko marzeniem jest, by żużel osiągnął poziom NASCAR czy Indy?
is just getting hard to be in that size and position, like NASCAR, maybe this is a dream, like Indianapolis, maybe this is a dream, if you know what I mean.
Jak uważasz?
No, I totally understand. And the other thing, Lucas, here in California is finding an arena that doesn't have all the restrictions of sound and fumes and whatnot, because they've gotten so strict and there's so many homes built around it that, you know, if you want to build a racetrack, you have to kind of go out of the normal little area.
Doskonale rozumiem, co masz na myśli. Jest jeszcze inna rzecz u nas w Kalifornii. Chodzi o znalezienie areny, która nie ma wszystkich restrykcji i ograniczeń, jeśli chodzi o dźwięk czy emisję spalin i tym podobne, bo jest to tutaj bardzo mocno wymagane. Jest wiele dołków wykopanych dokoła tego. Jeśli chcesz zbudować stadion, to musisz przenieść się poza teren miejski, co jest niezwykle drogie i kosztowne.
One, that's expensive.
Musisz również podjąć ryzyko, czy obiekt będzie wielofunkcyjny lub nie.
Two, are you gonna take the risk of building a stadium?
Powiem ci, co obecnie jest tu najbardziej popularne.
You don't have to have just speedway.
To klasyczne wyścigi na flat tracku.
Well, I'll tell you what's really gotten popular here is the Class C racing, the flat track racing has, has become very big in the United States now, which is great to see.
W Ameryce rozwinęły się niesamowicie, co oczywiście miło jest oglądać.
But I, I just, I hope that Speedway does the same thing.
Mam tylko nadzieję, że żużel podąży podobną drogą i mocno w to wierzę.
And I truly believe that there's not a lot of places to ride.
Po prostu nie mamy zbyt wiele miejsc do jazdy.
Is U S Speedway going the good direction, or is there any other opportunity to do it a little bit better?
Czy amerykański żużel idzie w dobrą stronę, czy też jest jakaś inna możliwość, by zrobić to nieco lepiej?
Well, you could certainly do it better, but it's costly.
Oczywiście możemy to zrobić lepiej, ale to będzie bardzo kosztowne.
And so is this a good investment for the investor?
Trzeba zadać sobie pytanie, czy taka inwestycja będzie korzystna dla inwestora.
Let's build a stadium here and maybe we can do this with that stadium.
Zbudujmy tutaj tor, a może zrobimy na nim coś więcej.
But if they want to invest
Sorry to interrupt you.
Wybacz, że się wtrącę, lecz Jimmy Nilsen powiedział, ty zbuduj, oni przyjdą.
Jimmy Nilsen said, uh, you build, they come.
To jest Ameryka.
This is United States.
<laughs> You know, my business is tearing things apart.
Mój biznes to rozbieranie budynków na kawałki.
You know, we're demolition and concrete cutting, so I'm not a very good builder.
Bardziej demolujemy i burzymy, więc nie jestem dobrym budowniczym.
Um, as much as I love this sport, I really do.
Tak bardzo kocham ten sport i staram się być na bieżąco.
I, I, I watch a little bit.
Oczywiście nie znam większości zawodników osobiście, lecz widzę sporo nowych talentów z Polski czy Czech.
I, I don't know a lot of the guys, you know, the, the, the new talent. And I'll tell you what, there's some really good Polish talent.
To naprawdę bardzo krzepiące.
There's the Czechs. I mean, that it, it's amazing to see, really is. But um, it, it's kind of risky right now for an investor to, to build a facility, you know, that, that can be strictly speedway.
Obecnie tutaj to naprawdę ryzykowne dla inwestora, by zbudować tor wyłącznie do wyścigów żużlowych. Problemem jest przede wszystkim lokalizacja.
I, I think the problem is, is location, location, location.
Ludzie w Ameryce mają również wiele innych pokus do oglądania: piłka nożna, tenis czy golf.
And a lot of people now in the United States, they have so many different things that they can watch, like football, tennis, golf, you know, and a lot of it is the parent raising the kids.
Wiele z tych dyscyplin pozwala wychować dzieci w zamiłowaniu do sportu. Inaczej jest w żużlu, gdzie ryzyko jest ogromne, a inwestycja w sportową przyszłość dziecka niezwykle kosztowna.
And well, like, okay, well, I really want to have my son race speedway right now, put all the money and the effort into it and risk, and there's really not a good future for it.
O tym myśli wielu rodziców. Jest ogromna różnica, gdy rodzic widzi, że motocross ma dużo większy potencjał.
That's what a lot of the parents are thinking. So it's a little different when that parent says, yeah, motocross is still doing pretty good. It's suffered for sure.
Ta dyscyplina oczywiście też ucierpiała, jednak rodzice bardziej skłonią się ku karierze dziecka w motocrossie niż na żużlu, a nawet w wyścigach na pół mili.
But, you know, there's a, there's kind of a little better future. So I think maybe what I'm gonna do is I'm gonna see if my son wants to race motocross or even a half mile or Class C, or go play baseball or go play football.
Mogą też wybrać baseball czy futbol dla swoich pociech.
I'm thinking the parent these days is certainly thinking of the future of that child and the risk.
Uważam, że dziś rodzice głównie skupiają się na tym, co może przynieść przyszłość swoim dzieciom, a także o ryzyku. A tu ryzyko jest ogromne.
The risk is huge, you know?
Jest wiele za, przeciw i sporo niewiadomych.
So there's a, there's a lot of if and buts about this.
Jest też zupełnie inaczej i trudniej niż było to w czasach, kiedy my się ścigaliśmy.
And unfortunately, it's a lot different now than it was when we were racing.
Correct. You've been uh, on the absolute top.
Zgadza się, byłeś na absolutnym szczycie, więc dlaczego podjąłeś decyzję o zostaniu aktorem?
Uh, why uh, you made the decision to become an actor? Uh, you mentioned something that were a contract, or that was your point of view and your next direction after being a, a Speedway champion?
Wspominałeś coś o kontrakcie, czy też to był twój punkt widzenia i następny życiowy kierunek po wywalczeniu mistrzostwa?
Well, so like I said earlier, you know, uh, I, I never thought of myself
Jak powiedziałem wcześniej, nigdy nie myślałem o sobie jako o sześciokrotnym czy nawet czterokrotnym mistrzu świata.
as a, a trying to go after six world championships or even four.
Kiedy zaczynałem, moim głównym celem było zdobycie Mistrzostwa Świata.
My, my ultimate goal when I started is I wanna become champion, world champion.
Nie mogłem się tego doczekać.
I can't wait. And then, you know, we were racing so much.
A potem jeździliśmy coraz więcej.
It's kind of a little bit of a burnout, you know, because of the traveling that we're doing.
Myślę, że to był też trochę efekt wypalenia przez ciągłe podróżowanie oraz przebywanie z dala od rodziny.
And again, I was away from my family. Was it the best in the world? I look at it now, absolutely. You know, The support, supporters, mechanics, family that I that I had over in England and in Europe, it, it, you know, it, it was fantastic.
Absolutnie wszystko to było wyjątkowe. Kibice, mechanicy, rodzina, którą miałem w Anglii, u której mieszkałem. Wszystko było fantastyczne. Jednak wiedziałem, że z czasem będę chciał mieć żonę, dzieci i swoją rodzinę.
But ultimately, I knew that I needed to, I wanted to have children.
Także żyć z moim bratem, siostrą, kuzynami, ciociami i wujkami w Stanach Zjednoczonych.
I wanted to get married, you know, and I wanted to still live with my, around my brother and sister, cousins, aunts and uncles back in the United States. And when that opportunity came about, I, I thought about it at first, but, you know, I still wasn't ready to retire because they came to me, I would say maybe about two months after I won my first world championship at Wimbledon.
Kiedy pojawiła się taka możliwość, zacząłem się nad tym zastanawiać. Do końca nie byłem gotowy na emeryturę. Przyszli do mnie z propozycją grania już dwa miesiące po tym, jak zdobyłem swój pierwszy tytuł na Wembley. Powiedzieli wtedy, że chcieliby, bym gościnnie zagrał w show Chips.
And they said, hey, we would like you to play as a guest on Chips.
Czy chciałbyś spróbować? Ja odparłem, oczywiście, że tak, choć nie jestem aktorem, a wy chyba nie żartujecie.
Would you like to do that? I said, absolutely. I'm not an actor.
Po dziesięciu latach w tym biznesie nadal nie byłem aktorem, tylko zawodnikiem.
Are you kidding? I'm, I, I've been in the, I was in the business ten years and I still wasn't an actor. I was a racer. Oh, well. Uh, so I told,
So what was it harder? Więc co było trudniejsze? What, what was it harder, sorry to Przepraszam, że interrupt, to przerywam.
oh,
pass three guys on the Minąć trzech rywali z toru na motorcycles on the track motocyklach czy or playing a zagranie roli w role filmie? in a movie?
playing a role in a movie.
Zagranie roli w filmie, żartujesz?
Are you kidding?
To piekielnie trudne.
It was so difficult.
Samo zapamiętanie tekstów, dialogów stanowiło dla mnie kłopot.
Just memorizing the dialogue was really hard for me because, you know, my mind's kind of going this way and, oh yeah, you have to hit your mark over here.
Mój umysł wędrował w jedną stronę, a oni mówili, żebym skupił się na zupełnie czymś innym.
And, you know, you have to do that ten times on one scene because camera angles are different.
Musisz powtarzać jedną scenę po dziesięć razy, ponieważ kamera ma różne perspektywy.
It was really difficult for me, but I loved it.
Naprawdę było to bardzo trudne, jednak pokochałem to zajęcie.
And I had a, a fantastic cast that were there to help me.
Miałem też cudownych ludzi z ekipy, którzy mi pomagali.
And they knew I wasn't an actor.
Wiedzieli, że nie jestem aktorem i rzucono mnie na głęboką wodę.
I got thrown in the deep end. But it was an opportunity for, for me, Lucas, to come back home.
I oto właśnie Łukaszu nadarzyła się okazja, by wrócić do domu po wygranym podwójnym mistrzostwie świata.
Actually, I won the championship. So I won two world finals back, or back to back.
To było jak powrót do przeszłości.
And I'm able to come home, and I now have a new job that I was making good money at, and I thought I certainly had a future there.
Wracam do korzeni i mam nową pracę, w której dobrze zarabiam. Zdecydowanie było to niezwykle przyszłościowe.
Little did I know,
Perfect to hear that.
Z tego co pamiętam, nie byłem aż tak dobrym aktorem, więc ta przyszłość nie była może aż tak filmowa.
well, little did I know I was a terrible actor, so the future wasn't that great. But it, it was, as a youngster, it was absolutely some of the best times of my life.
Jednak dla młokosa takiego jak ja z pewnością była to niezwykła przygoda i niesamowity czas w życiu.
Sure was.
Do you want to say something? And Czy chciałbyś this is not the, just the sweet words uh, to the Polish fans, because they are still remember uh, you uh, on the track, of course, and off the track.
Coś przekazać polskim fanom? To nie kurtuazja, ponieważ oni wciąż pamiętają twoje występy na torze i poza nim.
Uh, do you want to say something?
You know, I'll rem- remember that the world's best pairs, and it was Bobby Schwartz and I, and we had won it.
Wiesz, pamiętam światowy finał par w Polsce. Bobby Schwartz i ja wygraliśmy wtedy złote medale, a polscy kibice wprost oszaleli, skakali z radości.
And the Polish supporters were going crazy.
Cieszyło ich nasze zwycięstwo.
I mean, with excitement. Okay.
Bobby trochę się denerwował sytuacją na trybunach, gdyż fani wisieli wszędzie, więc odciągałem go na jakiś czas w bardziej ustronne miejsce.
They were very happy for us. And Bobby Schwartz was getting a little nervous and having somewhat of a meltdown because they They were all over on top of us. And I literally had to take Bobby away for a couple minutes.
Oni dali nam niesamowite wsparcie i doping, a jego to zestresowało.
Look at, they love the heck out of what we just did.
Nigdy tego nie zapomnę.
Give him your best. And he was just nervous. I'll never forget that. But um, like I said, I, I love Poland.
Jak mówiłem, kocham Polskę. Nigdy nie miałem stałego kontraktu w polskiej lidze w tamtych czasach, jednak jak rozmawiam na miejscu, chociażby z Gregiem Hancockiem, z którym parę tygodni temu spędziłem przemiłe chwile, to podziwiam rozrost waszych miast i to, jak Polska się zmieniła.
I didn't get to race there a great deal back in those days. Uh, but I see and, and talk to Eric, uh, excuse me, uh, uh, to Greg Hancock quite a bit. In fact, I just saw him a couple of weeks ago. We spent some good time together. And I just love to see the growth and the way Poland has, has changed.
Powtórzę raz jeszcze, piękne kobiety, które zobaczyłem jedynie przez pięć dni pobytu w Polsce, to była czysta przyjemność.
And um, I'll say one more time, the beautiful women that I saw only the four days that I was there.
Bawiłem się świetnie.
It was really good to see. Had a great time.
Bardzo dziękuję, Bruce, za to, że byłeś naszym gościem.
Łukaszu, bardzo ci dziękuję.
You know, thank you so much, Lucas. It was a pleasure to talk to you, and thanks for doing your homework so well.
Przyjemnie się z tobą rozmawiało. Dziękuję, że tak dobrze odrobiłeś zadanie domowe.
And uh, I, I hope to get back to Poland.
Mam nadzieję, że niebawem znów przyjadę do Polski, a jeśli się uda, to na pewno się zobaczymy.
If I do, I'd love to catch up with you.
Magia świąt już coraz bliżej. Zostań z naszym radiem i słuchaj kolęd oraz największych przebojów świątecznych.
To jest najlepsze radio w sieci. Oj, chyba nie. To jest najlepsze radio w sieci.